Cześć kochani, tutaj Afolka, witam Was bardzo serdecznie po długiej przerwie od nagrywania. Mam nadzieję, że nie wyszłam z wprawy i jakoś ten filmik uda mi się omówić dla Was, to znaczy zawartość tego filmu. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę od Klockozaura. Jako że bardzo się z Szymkiem zaprzyjaźniliśmy w programie, tak teraz przesyłamy sobie paczki. Ja już jedną też mu wysłałam, jak wiecie, bądź też nie, ale możecie zobaczyć recenzję tego zestawu Szymka na kanale. Był to motocykl z Technicsa. Dziś otworzymy paczkę od niego, z tym, że dwie gazety tutaj na wierzchu, które obciążają mi, że tak powiem, tutaj wierzch pudełka, które już jest otwarte, kupiłam sobie sama. To tak informacyjnie chciałam Wam pokazać, bo nie miałam kiedy nagrać, że oczywiście nabyłam gazetę z Mandalorianinem i już jakiś czas temu też tą z koparką oczywiście z Technicsa, no nie mogło być inaczej. Zbieram oczywiście te gazetki. Tutaj też zasadniczo będzie sporo gazet, ale też trafił się jeden zestaw i parę polibagów, także za chwilę Wam to wszystko pokażę. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi, bo <laughs> no właśnie, musicie wiedzieć, że o co chodzi z tym zestawem, bo w programie naprawdę trzeba było wyjść ze swojej strefy komfortu. Niejednokrotnie musiałam właśnie tak udowodnić, że potrafię, natomiast tutaj tym zestawem po raz kolejny udowodnię, że potrafię wyjść ze strefy komfortu, bo nie dość, że Friendsy to jeszcze 4+ zestaw, więc naprawdę grubo. Być może dzisiaj sobie właśnie go otworzymy. Tutaj polibagi to wydaje mi się, że jest w ogóle z gazety z Explorera. Tak kojarzę, chociaż pewności nie mam. Nie wiem, czemu tu się w ogóle rzuca kupą. To dziwna, dziwna sprawa. To jest polibag, który bardzo chciałam mieć i jakoś nie mogłam na niego trafić, a też nie chciałam go kupować za jakąś nie wiadomo jaką dziwną sumę pieniędzy, ze względu oczywiście na tą małpę, żeby mieć ich trochę więcej w kolekcji. Sam ten pojazd, no na pewno na pozrze nie jest składem. Nie wiem tylko czemu akurat mam aż dwie sztuki, czy tak ci się wrzuciło, czy specjalnie, czy jak, ale spoko. Tutaj polibag z tą wyścigówką też bardzo fajnie, też na to trochę polowałam, tym bardziej, że jest tutaj świetna figurka tego rajdowca i pad, tu się też jaram bardzo, <laughs> więc trafione jak najbardziej. Han Solo, no to jest coś, co bardzo też cieszę, bo nie mam tej figurki w kolekcji, mam jego wersję z Komory do zamrażania w Karbonicie i z Gwiezdnych Historii, a standardowego Hana Solo nie mam, więc bardzo fajnie, że się tutaj udało <laughs> dzięki tej gazecie go dostać. Tutaj mam gazetę z Parku Jurajskiego. Jak wiecie, ja nie otwieram w ten sposób <laughs> gazet, więc widać, że Szymek się tu do tego dobierał i już nawet nie wiem czemu. Nie pamiętam. W każdym razie Spoko. <laughs> Tutaj mamy Friendsy. To kolejna próba wyjścia ze strefy komfortu dla mnie, bo ja generalnie <laughs> Friendsów gazet nie kupowałam. Być może teraz jak otworzę, to się jednak skuszę, bo rzeczywiście jest sporo fajnych akcesoriów. Tu mamy jakieś ciastko dla psa, no akcesoria do pielęgnacji, w ogóle fajny jest ten pudel. O, i nawet w sumie to jest też spoko. Biała szafeczka, jak najbardziej na plus. O, tutaj też mnie Szymek wyręczył, bo chciałam kupić tą gazetę <clears throat> z Minecrafta, a jeszcze jej nie kupiłam i tutaj mamy właśnie Alex w przebraniu takim skórzanym i nie mam takiej figurki zupełnie, więc bardzo fajnie. No Creepera mam, ale może Creeperów nigdy za wiele. No bo Policjant City to klasyka gatunku, chociaż ciekawie, bo jest płetwonurkiem, więc może trochę coś innego. Nawet musiałabym się przyjrzeć, czy ja w ogóle w kolekcji mam policjanta płetwonurka. Bez kitu chyba nie mam. O, to nawet nie głupie. <laughs> I na koniec w sumie też dubelek, bo mam już tą gazetę z Lego Duplo. Nie wiem, czy tam Szymuś mnie trochę śledziłeś wcześniej, czy jak to tam wygląda, ale ją oczywiście, że kupiłam. Więc tutaj to wychodzenie ze strefy komfortu w tym przypadku Ci nie wyszło, bo <laughs> już wcześniej z niej wyszłam. Ale spoko, może zostawię dla potomnych. Tu już pudełko mam puste i w środku już nic nie ma. Tak tu się prezentuje zawartość, czyli głównie gazety. Jeszcze dorzucę może te gazety, co sama sobie kupiłam. Polibagi, no i ten piękny zestawik czteroplusowy. No powiem Wam, że naprawdę jak to zobaczyłam, <laughs> to się zajarałam, bo wiadomo, że ja bym sobie tego nie kupiła i o to właśnie chodzi, nie? Żeby przełamać konwenanse. Dwa mamy tutaj pieski, mamy Miję, przynajmniej tak się dowiadujemy z opakowania, a nawet fragment zjeżdżalni, to jest spoko rzecz. To się na pewno przyda i jakieś akcesoria. Więc cóż, myślę, że sobie od tego zaczniemy, ale jeszcze chwilę pomyślę, co by Wam pokazać tutaj, no bo wszystkiego oczywiście otworzyć się tak czy siak nie <laughs> będzie dzisiaj dało. I zaraz do Was wrócę. No dobra, zmieniłam zdanie. Postanowiłam, że teraz w ramach tego filmu otworzymy sobie gazetkę z Lego Friends w ramach <laughs> właśnie przełamywania konwenansów, natomiast to jest na tyle grube, że to wymaga osobnego filmu, więc w następnej recenzji możecie się spodziewać właśnie tego cudeńka. A dzisiaj otworzymy sobie po raz pierwszy, mam w rękach Friendsy, więc zapraszam oczywiście na dalszą część tego filmu. Co mnie zaskoczyło, powiem szczerze, zwróciłam uwagę na to, że w międzyczasie musiały wzrosnąć ceny, nawet nie wiem kiedy, bo patrzę 17 zł, aż wzięłam jakieś dwa randomowe pisma poprzednie. Tutaj mam po 15 zł, niezależnie czy Minecraft, czy Avengersi, czy coś, a Friendsy raczej w ogóle były najtańszą gazetą, tańszą chyba nawet od tych, tak mi się coś kojarzy. Więc no, inflacja nie śpi, jak widać. No ale dobra, 17 zł niech będzie, mamy i magazyn, i klocki, jak nas zapewnia tutaj producent, tych klocków dostaniemy w tym magazynie 28. I jest to numer 5 na 2022 rok, więc prawdopodobnie numer majowy, <laughs> a jak zwykle ja Wam to pokazuję dużo później. Muszę przyznać, że faktycznie no jakby to, że to jest gazeta dla dziewczyn teoretycznie i kapie różem, to nie znaczy, że inne osoby nie mogłyby sobie kupić, mam na myśli zarówno chłopaków, jak i dorosłe kobiety, takie jak ja. No bo jeżeli zbieramy klocki, no to oczywiście z różnych źródeł. I tutaj ta propozycja jest naprawdę bardzo ciekawa. Właśnie moją uwagę tu przykuwają te mebelki, bo to się faktycznie może przydać, a sam pudelek jest oczywiście słodki. Otwórzmy sobie zatem tą gazetę, żeby już nie przedłużać. I jak widzicie, o, ja otwieram elegancko, kulturalnie, tak? Szymek, no to mieliście tam <laughs> wersję próbną, w jaki sposób on się do tego dobiera. Klocki na chwilę odłożę tak na bok i przyjrzyjmy się samemu magazynowi, tak pobieżnie, co my tu znajdziemy, bo sama jestem ciekawa, bo nigdy nie miałam Friendsów gazety w ręce. Tu reklamy jakichś innych widzę dla dziewczynek gazetek. Może Wam trochę nawet obraz poprawię, żeby było łatwiej widzieć. No i co mamy? Szczenie pudla królewskiego w salonie fryzjerskim. O, to przynajmniej już wiemy, co budujemy. Tutaj jakaś łamigłówka taka zajeżdżająca dotsami. No tak samo komiksy, tylko oczywiście z udziałem tych Friendsów. Tutaj jakiś jeż do pokolorowania i połącz kropki. No to zawsze to lubiłam. O, tu na środku mamy instrukcję, jak to złożyć, bo rzeczywiście jest trochę tych klocków. I nawet mamy tutaj jakieś omówienie tych elementów, co do czego chyba. Przybory do pielęgnacji. No tak, spoko. Tu mamy jakieś kolorowanki. Ciekawa jestem, czy będzie plakat, przeważnie był. O, tu coś na temat psów, to fajnie. O, i dochodzimy do plakatu i mamy pieski, jakie piękne na plakacie. Tutaj mamy dwie te mini laleczki z Friendsów. Jesteśmy futrzastyczni, o, to też bym mogła o nas powiedzieć, jesteśmy futrzastyczni, a tu mamy pieski po drugiej stronie. No oczywiście musi być reklama zestawu. Spoko jest nawet ten zestaw, powiem Wam, że nawet na niego patrzyłam, córce bym chyba kupiła, bo lubię zwierzęta, myślę, że i własnym dzieciom też bym proponowała właśnie zestawy ze zwierzakami, bo czemu nie? Ja też jako dziecko je lubiłam, więc ta propozycja rzeczywiście wydaje się bardzo fajna. Tu jeszcze jakieś quizy, prenumerata, przynajmniej sugestia prenumeraty. I co? No dużo tej treści, powiem Wam, jakoś myślałam, że tutaj już będziemy ku końcowi, a jednak nie. Mamy rozwiązania, gdyby sobie ktoś nie poradził z zagadkami poprzednimi. I zapowiedź kolejnego magazynu 25 października. O kurczę, to może to jednak nie jest wydanie majowe. Jakoś może to jest dwumiesięcznik, kurczę, nie wiem. Ale w następnym mamy cukiernię niesamowitą i mamy ciastka i jakieś nawet wręcz świąteczne klimaty, bo to mi się kojarzy z taką świąteczną trochę girlandą. W każdym razie piesek mi się <laughs> bardziej podoba niż cukiernia, szczerze mówiąc. Nie ma tu jakoś też za specjalnie nie wiadomo jakich elementów, których bym nie miała. Bez kitu chyba ani jednego elementu takiego nie ma. Tu jest w ogóle jakiś coś do zrobienia.
Samodzielnie trzeba wyciąć i pomalować i będzie jakiś chyba przybornik. A takie coś wychodzi z tego. No spoko, w kształcie pudla tematycznie. Dobra, to tyle na temat samego magazynu, już nie przedłużam, zabieram się za te klocki, bo to myślę Was bardziej chyba ciekawi. Oklejona torebeczka, no zawsze coś ciężko odchodzi. No, sporo tego naprawdę. O, tutaj jeszcze coś mi się zostało. Ok, wszystko już wysypałam. No dobra, słuchajcie, to ja myślę, że utnę sobie tutaj film w tym miejscu, złożę to szybko i zaraz do Was wrócę ze złożonym <laughs> zestawem. No, kilka chwil i zestaw jest już złożony. Muszę przyznać, że naprawdę mi się podoba i naprawdę będę teraz baczniej się przyglądać tym gazetkom z City, bo zwłaszcza tymi ze zwierzątkami. Tutaj niby mówimy, że jest pudel w salonie <laughs> fryzjerskim, ale jednak huśtawkę też mamy, więc jakiś taki element do zabawy. Nawet możemy tego pieska tu przypiąć i zobaczyć, jakby drugiego tutaj z drugiej strony to mogłyby się razem tutaj bawić, więc spoko, spoko opcja. Ale jeszcze bardziej podoba mi się tutaj rzeczywiście ten salon fryzjerski, czyli tutaj tą półeczkę. Mamy nawet powiedzmy jakąś umywalkę, możemy chyba go tutaj włożyć i umyć. O, zdecydowanie, on się tutaj cały mieści, mamy kranik, więc możemy go najpierw umyć, potem szczotką wyszczotkować, żeby był gładziutki, a na koniec udekorować go różnymi tutaj akcesoriami. W szufladach są pochowane różne kokardki, różne rzeczy, które można mu wpiąć w główkę, bo ma dziurę na głowie. Tu i korona się znalazła i różne takie. Możemy na przykład tą kokardkę, zobaczymy co to wyjdzie z tego. Jak nam się nie spodoba, no to przepniemy i tak dalej. A w nagrodę, jak <laughs> piesek był grzeczny i cierpliwy do tych wszystkich fryzjerskich prac, to ma psie ciasteczko, taką skubi chrupkę, można powiedzieć. Naprawdę super. Mam nadzieję, że się uda Wam jeszcze ten magazyn dorwać. Chyba wygląda na to, że jest jednak w miarę świeży. Nie jest to numer majowy, ta piątka mnie troszkę zmyliła. I jeszcze gdzieś tam znajdziecie go w kioskach, bądź w Empiku, bądź gdzieś, bo naprawdę warto. To tyle, jeśli chodzi o moje budowanie. Dzięki jeszcze raz, Szymek, za paczkę i cóż, do zobaczenia w następnym filmie na recenzji z kolei tego cudeńka. Trzymajcie się. Cześć.